Jest taki metal, bez którego nie działałby ani internet, ani komputery, ani nowoczesne samoloty wojskowe. I teraz wyobraź sobie, że w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy zasoby tego metalu zwiększyły się w Stanach Zjednoczonych kilkukrotnie. I są to już jedne z największych zasobów na świecie. Trwa cicha budowa strategicznej rezerwy. A najlepsze? Stany nie wydały na to ani centa ze swojego budżetu. Kosztowało ich to zero dolarów. Te zasoby wciąż rosną i mają być coraz większe. Dlaczego? Palącym problemem będzie drastyczny wzrost niedoborów tego metalu na rynku, który w dwa tysiące czterdziestym roku może przekraczać trzydzieści procent rocznej światowej produkcji. O jaki metal chodzi? Nie o złoto i nie o srebro. Chodzi o miedź. To właśnie tutaj może rozegrać się jedna z kluczowych wojen gospodarczych dwudziestego pierwszego wieku. I żeby to zrozumieć, należy spojrzeć na użycie miedzi w technologii, na zapotrzebowanie, na problemy produkcyjne i na niedobory. To dzisiaj wspólnie zrobimy w tym nagraniu. Ale żeby pojąć kluczowe znaczenie miedzi, trzeba przede wszystkim spojrzeć na to, kto obecnie rządzi tym rynkiem. Wtedy wszystko staje się jasne. Kraj ten odpowiada za około czterdzieści procent światowych mocy hutniczych i importuje dwie trzecie koncentratu miedzi. Co więcej, strategiczne rezerwy tego państwa są tajne, ale rynek od lat mówi o poziomie zbliżającym się do dwóch milionów ton. I nie są to Stany Zjednoczone, to Chiny. Na dodatek Chiny planują te rezerwy powiększyć. A to oznacza, że kontrola nad przetwarzaniem miedzi, a nie tylko nad kopalniami, znajduje się w dużej mierze w Azji. Stanom Zjednoczonym taki stan rzeczy się nie podoba. Dlatego w dwa tysiące dwudziestym piątym roku U S A wpisały miedź na listę minerałów krytycznych. Oznacza to, że jest to surowiec krytycznie ważny nie tylko dla amerykańskiego przemysłu, ale ogółem dla bezpieczeństwa narodowego. To sygnał, że miedź przestała być zwykłym metalem przemysłowym. Jest surowcem strategicznym. Dlaczego miedź stała się tak ważna? Bo to metal, bez którego nie ma elektryfikacji. Wyprodukowanie samochodu elektrycznego wymaga od dwóch do czterech razy więcej miedzi niż spalinowego. Sieci energetyczne, kable, transformatory, infrastruktura przemysłowa, farmy wiatrowe i fotowoltaiczne, magazyny energii – to wszystko wymaga dużych ilości miedzi. Do tego dochodzi nowy czynnik – centra danych i sztuczna inteligencja. Centra danych w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku mają zużyć około trzysta tysięcy ton rafinowanej miedzi, co odpowiada około procenta globalnej produkcji. Jednak znaczenie dla przemysłu to jedno, bo zawsze można się jakoś dogadać. Jeden kraj sprzeda drugiemu, zamieni na coś innego i tak dalej. Ale nie wtedy, kiedy na rynku tego surowca brakuje. A ten niedobór będzie tylko się zaostrzać, tworząc ogromny rynkowy deficyt. Obecnie popyt na miedź to około dwadzieścia osiem milionów ton rocznie. Jednak w dwa tysiące czterdziestym roku, zgodnie z prognozami, będzie to aż o połowę więcej, bo zapotrzebowanie sięgnąć ma poziomu czterdziestu dwóch milionów ton, jak szacuje S and P Global. I pewnie myślisz, okej, to pewnie trzeba po prostu wydobywać znacznie więcej miedzi, bo zapotrzebowanie będzie większe. Racja? Problem w tym, że to nie jest takie proste. Pamiętamy już, że szacuje się, że około czterdzieści dwa milionów ton popytu będzie miało miejsce w dwa tysiące czterdziestym roku. Tymczasem produkcja ma sięgnąć zaledwie trzydziestu dwóch milionów ton. Łatwo policzyć, że to dziesięć milionów ton niedoborów, czyli blisko jedna czwarta zapotrzebowania. To ogromna luka i to będzie realny cios dla przemysłu i dla firm.
To uderzy w ambicje mocarstw, dlatego tak ważne jest to, na kogo spadnie ten niedobór. Bo kto miedzi mieć nie będzie, ten zostanie w tyle w technologicznym wyścigu, a kto będzie ją posiadał, to będzie mógł ją drogo sprzedawać i przede wszystkim wykorzysta ją w swoim przemyśle i wygra. Kontrola nad miedzią może okazać się przełomem, który zdefiniuje to, kto będzie globalnym hegemonem przez resztę tego wieku. I tu ważna uwaga, to raczej nie będzie tak, że od razu produkcja miedzi będzie tylko spadać. S and P Global szacuje, że ona początkowo wzrośnie, sięgając szczytu około dwa tysiące trzydziestego roku na poziomie trzydziestu trzech milionów ton. I dopiero potem nastąpi spadek. Jednak dlaczego o miedź jest tak trudno? Dlaczego nie jest tak łatwo zwiększyć produkcję? Otóż miedź staje się coraz trudniejsza do wydobycia. Jeszcze dwadzieścia lat temu ze stu ton rudy uzyskiwano około jeden przecinek tony miedzi. Złoża były bardziej dostępne i łatwiejsze do przetworzenia. Dziś z podobnej ilości rudy uzyskuje się o blisko połowę mniej miedzi. Zamiast jeden przecinek trzy tony jest to siedem dziesiątych tony. Bo spada jakość rudy. Na dodatek średni czas od odkrycia złóż do rozpoczęcia produkcji wynosi siedemnaście lat. Czas ten może wydłużyć się z uwagi na sprzeciwy ekologów czy sprawy prawne, które dodatkowo opóźniają realizację projektów. To ogranicza rozwój kopalni. Oprócz tego rosną też koszty energii, ale też koszty pracowników. Koncentracja łańcucha dostaw stanowi dodatkowe źródło ryzyka, ponieważ sześć krajów odpowiada za około dwie trzecie produkcji górniczej miedzi. To U S A i Chiny, ale także Chile, Peru, Demokratyczna Republika Konga i Zambia. To nie brzmi jak grupa państw wyjątkowo stabilnych. Każdy strajk, powódź czy zmiana rządu w jednym z tych państw od razu wstrząsa globalnym rynkiem. No to może recykling? To na pewno może pomóc, bo niektóre źródła mówią, że to około jedna szósta, a niektóre jedna trzecia podaży miedzi. Ale to nie zmieni faktu, że produkcja pierwotna, czyli wydobycie, pozostaje niezastąpioną podstawą dostaw miedzi na rynek. Jeśli chodzi o ten fundament, to w dwa tysiące dwudziestym piątym roku wydarzyła się seria pechowych wydarzeń. Rynek, który miał być w nadwyżce, przesunął się w stronę deficytu, który sięga około stu dwudziestu czterech tysięcy ton i on pogłębi się zapewne w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W dwa tysiące dwudziestym piątym wydarzyła się z kolei seria wypadków w kopalniach, między innymi powodzie błotne w Grasberg w Indonezji, powodzie w Kamoa-Kakula, obrywy w El Teniente czy problemy w Quebrada Blanca. To wycięło z rynku ponad pięćset tysięcy ton produkcji miedzi. To pokazuje skalę napięcia. Wystarczy kilka zakłóceń i rynek traci równowagę. A efekt tego? Cena miedzi, ta benchmarkowa, czyli będąca takim międzynarodowym wskaźnikiem, wzrosła w dwa tysiące dwudziestym piątym roku o czterdzieści dwa procent, a w tym o kolejne sześć procent. Miedź jest też wyraźnie ponad dwukrotnie droższa niż przed pandemią. Skąd ta zwyżka? Czynników jest wiele, no już to wymieniałem, ale to wszystko sprowadza się do jednej najważniejszej kwestii. I tu działa bardzo ważna, podstawowa zasada ekonomii, bo ekonomia to, podręcznikowo, nauka o tym, jak zarządzać ograniczonymi zasobami, by zaspokoić nieograniczone potrzeby. I tu działa jej najważniejsza zasada, prawo popytu i podaży. Mamy wysokie zapotrzebowanie, ograniczoną podaż, idealne warunki do wielkiej hossy i ona już trwa. Trwa więc wyścig o złoża. Najwięksi gracze to wiedzą i ci duzi gracze chcą stać się jeszcze więksi.
Wielkie spółki z sektora wydobycia miedzi łączą siły, dochodzi do fuzji, przejęć. Ich wartość w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sięgnęła dziewięćdziesięciu czterech miliardów dolarów, to najwięcej od dekady. I spójrzmy na listę największych spółek wydobywczych miedzi. Miejsce mają historyczne kooperacje. I tak w dwa tysiące dwudziestym piątym roku Anglo American i Teck Resources ogłosiły transakcję wartą pięćdziesięciu miliardów dolarów. Z kolei Rio Tinto prowadzi rozmowy z Glencore. To nie jest ekspansja dla wzrostu, to walka o dostęp do przyszłej podaży. Bo jeśli nie możesz szybko zwiększyć produkcji, jedyne co możesz zrobić, to przejąć kontrolę nad tym, co już istnieje. Tort się nie powiększa, ale co ważne, zmienia się ten, kto trzyma nóż. Co zatem robią Stany Zjednoczone? Nie biorą tylko swojego kawałka tortu. One chcą przenieść ten tort do siebie. Partnerem odcinka jest Kancelaria Doradztwa Podatkowego N K D P. Link do partnera znajdziesz w opisie. Partnerem tego odcinka jest Abilla Real Estate, oferująca profesjonalne doradztwo w zakresie zakupu nieruchomości w Dubaju. W ciągu ostatnich dwunastu miesięcy do U S A napłynęły gigantyczne ilości miedzi. A najważniejsza rzecz? Rząd federalny U S A nie wydał na to ani centa. Jak to możliwe? Miedź płynie do U S A za darmo, kluczowy był mechanizm cenowy. I cena miedzi w U S A, notowana właśnie w Chicago, zaczęła być handlowana z ogromną premią wobec ceny w Londynie. Premią, czyli po prostu wyraźnie drożej. Ta różnica jest nazywana premią. W szczytowym momencie różnica ta sięgała niemal trzech tysięcy dolarów na tonie. To stworzyło szansę dla traderów na stosowanie tak zwanego arbitrażu. To nic innego jak kupowanie w jednym miejscu taniej i sprzedawanie tego drożej od razu w drugim miejscu. Na giełdzie w Londynie było taniej, w Chicago było drożej. I ten schemat wygląda w uproszczeniu tak. Kup taniej w Chile czy Peru po cenie londyńskiej, sprzedaj drożej w U S A po cenie chicagowskiej, zabezpiecz transakcję kontraktem terminowym futures i dostarcz metal do magazynu w Stanach. I tak w kółko. Dobry sposób na zarobek dla takiego tradera. Ale jaki był tego skutek? Każda taka operacja zwiększała fizyczne zapasy miedzi na terytorium U S A. I w rezultacie dziś magazyny na amerykańskiej giełdzie w Chicago mają więcej miedzi niż w brytyjskim Londynie i chińskim Szanghaju razem wzięte. Tak Stany zbudowały strategiczną rezerwę. Za darmo, bez wydania ani jednego centa. To nie wygląda na przypadek, bo rząd Trumpa zmienił reguły gry. Haczyk? To są strategiczne rezerwy, ale pod kątem formalnym wcale nimi nie są. To zapasy prywatne należące do traderów i firm przemysłowych. Ale kluczowe jest to, że nie znajdują się w Londynie ani Szanghaju, są na terytorium Stanów Zjednoczonych w amerykańskich magazynach i to jest kluczowe. Bo jeśli prognozy S and P się sprawdzą i luka podażowa do dwa tysiące czterdziestego roku sięgnie ćwierć rocznej produkcji, to posiadanie fizycznych zapasów stanie się przewagą strategiczną. Jeżeli napięcia handlowe wzrosną, to miedź znajdująca się już na terytorium U S A zmniejsza zależność importową Ameryki przed ewentualnymi taryfami w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Ale jak do tego wszystkiego w ogóle doszło? Co skłoniło rynek do tego, żeby stosować arbitraż korzystny dla Stanów Zjednoczonych? Kluczową rolę odegrała w tym polityka celna prowadzona przez administrację Trumpa, bo bez tego tak wielkiego napływu by nie było.
Cofnijmy się w czasie o rok. Donald Trump zostaje prezydentem U S A i od razu bierze się za sprawy związane z miedzią. Już w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku zarządza dochodzenie w sprawie importu miedzi ze względów bezpieczeństwa narodowego. Rynek szybko reaguje, podbija ceny w U S A, oczekując ceł importowych podobnych do tych, które zostały już nałożone na stal i aluminium. Premia między Chicago i Londynem rośnie do trzech tysięcy dolarów za tonę metryczną, o tym już mówiłem, i ta premia stwarza dla traderów niezwykłą okazję do wysłania do U S A jak największej ilości fizycznego metalu, jaki tylko udało im się zdobyć. Ta premia załamała się w lipcu, kiedy administracja Trumpa zaskoczyła rynek, nakładając cła na import półproduktów miedzianych, ale odraczając, y, do lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku decyzję w sprawie metalu rafinowanego. Wydawało się, że to już koniec handlu napędzanego cłami. Metal nadal codziennie trafia do sieci dostaw amerykańskiej giełdy C M E, ale to może być tylko wierzchołkiem góry lodowej. Bo firma analityczna Benchmark Minerals szacuje, że w Stanach Zjednoczonych znajduje się łącznie nawet osiemset trzydzieści jeden tysięcy ton uwięzionej miedzi. Uwięzionej w tym sensie, że uwolnienie tego metalu do ponownego eksportu wymagałoby obecnie ogromnego odwrócenia arbitrażu między Stanami Zjednoczonymi a resztą świata i na to się nie zapowiada. Znacznie bardziej prawdopodobne jest, że jeszcze więcej metalu trafi do Ameryki niż z niej wypłynie. Zatem rola państwa amerykańskiego jest pośrednia. Nakładając cła, zaostrzając politykę handlową i uznając miedź za minerał o znaczeniu krytycznym dla bezpieczeństwa narodowego i transformacji energetycznej, Donald Trump przyczynił się do napływu miedzi do U S A. Pomaga to utrzymać ceny na giełdzie C M E na wysokim poziomie w stosunku do cen w Londynie, co właśnie podtrzymuje możliwość arbitrażu. Innymi słowy, polityka stworzyła warunki dla utrzymującej się premii cenowej, ale nie wymagała interwencji Skarbu Państwa ani Pentagonu w celu zakupu metalu. Ale Stany Zjednoczone nie są tu jedynym graczem. Od lat podobną strategię prowadzą Chiny. Szacunki mówią, że Pekin zgromadził już od półtora do dwóch milionów ton miedzi w rezerwach strategicznych. To szacunki, bo poziom tych zapasów jest objęty tajemnicą państwową. Do tego dochodzą ogromne komercyjne zapasy w chińskich firmach. Niedawno Państwowe Stowarzyszenie Branżowe oficjalnie wezwało do dalszego zwiększania rezerw miedzi, zarówno metalu, jak i koncentratu. Innymi słowy, zarówno U S A, jak i Chiny zbroją się w miedź. Jedni przez rynek i arbitraż, drudzy przez państwowe zakupy i tajne magazyny. Zatem co dalej stanie się z miedzią? W świecie, w którym energia i technologia stają się rdzeniem siły państwa, miedź staje się ich przewodnikiem. Dosłownie i w przenośni. Spowodowało to wzrost ceny miedzi do rekordowych poziomów. Pod koniec stycznia ceny na londyńskiej giełdzie wzrosły powyżej czternaście i pół tysiąca dolarów za tonę metryczną, po czym skorygowały i obecnie to tam nieco ponad trzynaście tysięcy dolarów. Analitycy Goldman Sachs ostrzegają, że ceny miedzi przekroczyły poziom wynikający z fundamentów, ale i tak widzą okolice piętnastu tysięcy dolarów w dłuższym terminie. Oczywiście wykres ceny miedzi to nie musi być linia prosta w górę, ceny mogą się wahać, spadać i rosnąć. Popyt z Chin może chwilowo słabnąć, ale jeśli podaż nie nadąży za elektryfikacją, A I i obronnością, to ta presja wzrostowa pozostanie. A na to się zanosi i to w znacznym stopniu.
Bo w przeciwieństwie do wielu surowców, miedzi nie da się łatwo zastąpić, a kto kontroluje miedź, ten kontroluje infrastrukturę nowoczesnego świata. I właśnie o to zaczyna toczyć się gra. Warto wspomnieć też o planach administracji Trumpa dotyczących utworzenia zapasów kluczowych minerałów o wartości około dwudziestu miliardów dolarów, znanych jako Project Vault. Miałoby to być partnerstwo częściowo państwowe i częściowo prywatne. Szczegółów jeszcze nie znamy i nie jest jasne, jaka część projektu Vault zostanie przeznaczona na miedź, która jest jednym z sześćdziesięciu minerałów uznanych przez rząd U S A jako kluczowe, ale z pewnością ten udział będzie zależał od globalnego rynkowego deficytu miedzi, bo jeżeli ten niedobór się pogłębi, a projekcje mówią, że sięgnie dwudziestu czterech procent popytu w dwa tysiące czterdziestym roku, to posiadanie fizycznego metalu stanie się przewagą strategiczną. A jeśli napięcia handlowe z Chinami się zaostrzą, miedź może stać się tym, czym były kiedyś ropa i gaz, bo już jest fundamentem realnej gospodarki. I jeśli miedź stanie się nową ropą, to jej ceny jeszcze mocniej przełożą się na koszty prądu, czy to ceny urządzeń elektronicznych, czy tempo rozwoju A I czy O Z E. Więc nawet jeśli nie handlujesz surowcami, to już żyjesz w nowoczesnej światowej gospodarce, która na miedzi jest zbudowana. I to, co dzieje się na rynku miedzi, to nie tylko spekulacyjne zachowanie rynków. To jest kwestia strukturalna, bo mamy metal, który jest kluczowy dla sztucznej inteligencji, kluczowy dla elektryfikacji, kluczowy dla obronności i którego podaż nie nadąża za popytem. Więc to nie jest sprawa tego, czy miedź będzie ważna. Stawką jest raczej to, kto będzie ją kontrolował, gdy naprawdę zacznie jej brakować. I czy to właśnie teraz obserwujemy początek nowej wojny surowcowej. Miedź to nie jest już zwykły surowiec przemysłowy. To narzędzie geopolityczne. I kto okaże się zwycięzcą tego pojedynku o dominację surowcową? U S A, Chiny, a może Europa wstanie z kolan? Daj znać w komentarzu. Jeśli podobało Ci się to nagranie, to dorzuć łapkę w górę, a jeżeli nauczyłeś się czegoś nowego, to dorzuć jeszcze suba, bo takich treści pojawiać się będzie u nas jeszcze więcej. Bądź na bieżąco, dbaj o swoje finanse i widzimy się w następnym materiale. Do zobaczenia.